Mamy podział reakcji na reakcje syntezy, analizy i wymiany. Przypominam, że jeżeli chodzi o reakcję syntezy, mamy taką sytuację, że mamy kilka substratów, które dają nam jeden produkt. W przypadku reakcji analizy mamy jeden substrat, który nam daje kilka produktów. Natomiast w przypadku reakcji wymiany mamy kilka substratów, które nam dają kilka produktów. Żeby lepiej to zrozumieć, przejdziemy sobie do przykładów. Która reakcja jest reakcją syntezy, analizy lub wymiany? Przeanalizujmy sobie to teraz. No więc mamy pierwszą reakcję, mamy cynk plus kwas chlorowodorowy daje nam chlorek cynku plus wodór. Widzimy wyraźnie, że liczba substratów, czyli substancji, które są po lewej stronie strzałki, równa się ilości produktów, czyli substancji po prawej stronie strzałki. A więc ta reakcja będzie reakcją wymiany. Symbolicznie oznaczę ją literką W. Natomiast jeżeli chodzi o następną reakcję, jest to woda, która jest rozkładana na tlen i wodór. I no, widzimy, że mamy jeden substrat i dwa produkty, czyli zwiększa nam się ilość produktów w stosunku do ilości substratów. A więc mamy tutaj do czynienia z reakcją analizy. Oznaczę symbolicznie literką A. Dalej mamy reakcję, w której węgiel reaguje z tlenem i otrzymujemy tlenek węgla 4. Widzimy, że mamy dwa substraty, jeden produkt. Jeżeli przeważa nam ilość substratów nad ilością produktów, wtedy mamy do czynienia z reakcją syntezy. Więc tutaj sobie literkę S zapiszemy. I teraz ostatni przykład, taki troszeczkę może bardziej ciekawy. Mianowicie tutaj działamy sobie na złoto kwasem azotowym i kwasem chlorowodorowym w odpowiednich proporcjach, czyli po prostu złoto będziemy jakby przeprowadzać do roztworu, czyli ze złota zrobimy roztwór. Taka bardzo ciekawa reakcja. Mówi się, że mieszanina tych dwóch kwasów to jest tak zwana woda królewska. Dlatego, że roztwarza złoto, czyli przenosi złoto do roztworu. No i to jest reakcja, to jest bardzo ciekawa reakcja chemiczna. To nie jest rozpuszczanie złota, tylko roztwarzanie złota, czyli tutaj mamy do czynienia z reakcją chemiczną. Słuchajcie, i co tutaj otrzymujemy? Otrzymujemy kwas chlorozłotowy, tlenek azotu 2 i wodę. Już pomijając to, co tutaj jest konkretnie napisane, zastanówmy się, ile mamy substratów, ile mamy produktów. Mamy 3 substraty, 3 produkty, czyli mamy do czynienia z reakcją wymiany, więc musimy sobie napisać literkę W. I tym sposobem rozwiązaliśmy sobie to zadanie.